Dzień dobry moi drodzy, witam Was w najnowszym vlogu na moim kanale. E, ostatnio po powrocie ze Stanów zdałam sobie sprawę, że moje prawo jazdy jest przeterminowane i e, musiałam je odnowić i stwierdziłam, że pokażę Wam, jak wygląda ten proces. Trochę Wam opowiem, e, bo u nas jest z tym trochę inaczej niż w Polsce. Mianowicie obywatele muszą swoje prawo jazdy odnawiać co cztery lata. E, osoby po chyba osiemdziesiątym siódmym roku życia mus- muszą to robić e, co roku, a takie osoby jak ja, czyli rezydent, muszę co roku chyba odnawiać to prawo jazdy. W każdym razie ja już Wam wcześniej wspominałam, że jestem w trakcie oczekiwania na moją dziesięcioletnią zieloną kartę i tak jakby nie mam teraz żadnej, bo ta dwuletnia mi się przeterminowała, dziesięcioletnia jeszcze jej nie mam. Dlatego w paszporcie dostałam taką pieczątkę, która umożliwiła mi wlot ponowny do Stanów Zjednoczonych po pobycie w Polsce. I tak samo dzisiaj tej pieczątki użyłam, żeby odnowić moje prawo jazdy. Przyjechałam dzisiaj pod Secretary of State, czyli sekretariat stanu Illinois, bo tutaj jestem zameldowana i zazwyczaj właśnie jak muszę odnawiać prawo jazdy, to bo odnawiam chyba czwarty raz, zazwyczaj przyjeżdżam tutaj z samego rana. No i dzisiaj przyjechałam o ósmej dwadzieścia i w kolejce było, z tego co naliczyłam, osiemdziesiąt osiem osób. I stałam w tej kolejce osiemdziesiąt minut na słońcu. Także ogólnie myślałam, że pojadę sobie dzisiaj nad jezioro, ale chyba już nie muszę, bo przecież się opaliłam. Chyba, tak myślę. W każdym razie po tych osiemdziesięciu minutach w końcu wpuścili nas do środka. Wcześniej w ogóle chodziła pani i rozdawała takie bileciki. Tam było zaznaczone, co potrzebujesz zrobić dzisiaj w tym sekretariacie. No i ja miałam właśnie to odnowienie prawa jazdy. W każdym razie siedziałam tam w sumie dwie godziny, ale mam już moje prawko. Cały ten proces polega na tym, że trzeba się tutaj stawić osobiście, mieć ze sobą dokument tożsamości, to przeterminowane prawo jazdy. Trzeba również mieć jakiś dokument z potwierdzeniem adresu, pod którym się mieszka. I ja miałam list z banku, ale pani, która mnie obsługiwała, była Polką I tak mówiła do mnie trochę po polsku, trochę po angielsku i chyba nie zrobiła tych wszystkich rzeczy, które standardowo się robi. I właśnie nie sprawdziła mi ani tego adresu, ani nie miałam zrobionego testu na wzrok, który zazwyczaj, z tego co pamiętam, za każdym razem robiłam. A później widziałam, że na takiej karteczce zaznaczyła, że mam wzrok na A, czyli super. W każdym razie bardzo miła pani, szybko załatwione. Na początku w ogóle, jak tylko weszłam do budynku, miałam zrobione zdjęcie i zapłaciłam za to odnowienie trzydzieści dolarów. To chyba też jest zależne od wieku. Oczywiście dostałam pytania typu, czy nie jestem przestępcą, czy nie byłam w psychiatryku i takie tam podobne.
I nie upisz e, narkotyki czy alkoholu, coś i wtedy jeździsz autem, nie.
Nie.
I nie było w szpitalu na głowę, jak to się mówi mental hospital po polsku?
E, psychiatryk?
O, jest.
Szpital psychiatryczny.
Przez korcie, nie, oni powiedzieli, że nie. Okay, I didn't think so.
I po tym wszystkim poszłam zapłacić te trzydzieści dolarów i dostałam taki wydruk tymczasowy mojego prawa jazdy. Nie wiem, jak mam wam to pokazać, bo jest tutaj bardzo dużo informacji, ale <laughs> mogę wam pokazać chyba tylko zdjęcie. W każdym razie dostaje się taką karteczkę. Ja to teraz muszę oderwać ten dół kolorowy i to jest moje takie tymczasowe prawo jazdy, na którym mogę jeździć, w którym mogę się przemieszczać. Jakby mnie policja złapała, to właśnie to pokazuję. A prawdziwe prawo jazdy nowe przyjdzie mi do dwóch tygodni pocztą po prostu na adres zamieszkania. Także tak to wygląda. Włożę sobie to teraz do mojego portfela. Czekam na zwykłe prawo jazdy. No i załatwione. Dwie godziny z życia wyjęte. No ale <laughs> obowiązki, obowiązki. I jeszcze chciałam wam powiedzieć o jednej takiej rzeczy, która jest prześmieszna, <laughs> według mnie, nie wiem. Nie wiem, czy to obowiązuje w każdym stanie, raczej na pewno nie. Wydaje mi się, że tylko w Illinois i w Nowym Jorku, ale też tego nie jestem pewna. E, istnieje coś takiego jak prawo jazdy dla osób nielegalnych, dla osób nieudokumentowanych. I żeby w ogóle dostać takie prawo jazdy, to musisz być osobą, która nie ma prawa dostać Social Security numeru. Co jest w ogóle dla mnie <laughs> śmieszną rzeczą, całkiem przydatną dla imigrantów, ale no powiedzcie, jest coś takiego gdzieś indziej? No, no nie ma. Social Security numer to jest taki numer, który jest przyznawany obywatelom oraz rezydentom Stanów Zjednoczonych i można się tam rozliczać i w ogóle takie sprawy. Jest to numer, którego nie mają właśnie osoby nielegalne, osoby, które nie mają żadnych dokumentów tutaj. I żeby właśnie dostać to prawo jazdy dla nielegalnych, trzeba przedstawić dokumenty, które potwierdzają, że mieszkało się tutaj przez ostatnie dwanaście miesięcy w Stanach. Trzeba dostarczyć dokumenty, które potwierdzają wasz adres zamieszkania i być, właśnie tak jak wspomniałam, nieuprawnionym do uzyskania numeru Social Security.
Także szaleństwo. Dajcie znać, czy wiedzieliście, że coś takiego w ogóle tutaj istnieje. Ja jak się pierwszy raz dowiedziałam, to byłam zaskoczona. No ale to, to może być, tak jak mówię, chyba przydatne dla, dla imigrantów. W każdym razie, ja umieram z głodu. Jest dziesiąta czterdzieści. Byłam tam dwie godziny i nie zjadłam śniadania. Piłam dzisiaj tylko kawę, a że jestem koło Marianosa, to podjadę sobie po takie śniadanko, które z Tomkiem kupowaliśmy sobie tam raz na jakiś czas, jak mieszkaliśmy tutaj, bo mieszkaliśmy całkiem niedaleko. A później jadę jednak nad to jezioro. Tak myślę, że z godzinkę sobie chociaż poleżę. Jestem z powrotem, cóż za genialny kadr w ogóle. Zapomniałam siatki, ale to nic, niosłam w rękach. I to, co, to jest śniadanie, które będę jeść, czyli takie, nie wiem, bułeczki z parmezanem i z czarnymi oliwkami. Bardzo lubię. I oczywiście w połączeniu z sokiem pomarańczowym świeżo wycis- wyciskanym, najlepszy z Marianosa sok. Myślałam, że sobie zjem tak, wiecie, romantycznie na plaży śniadanko, ale chyba jestem zbyt głodna i zjem to po drodze. A na plaży sobie wzięłam jeszcze ananasa. Także jedziemy. Dobra, o plaży opowiem Wam później. Na plażę mam pół godziny drogi. No dobra. Jestem już prawie na miejscu i jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak wygląda sytuacja z parkingiem, bo jest dzisiaj czwartek, jest jedenasta trzydzieści, no ale no jest przepiękna pogoda, także będę podjeżdżać pod samo jezioro. Zazwyczaj jest tragicznie, naprawdę ciężko zaparkować, trzeba być z samego rana, żeby trafić na jakąś miejscówkę w miarę blisko jeziora. No dzisiaj parkowanie bezproblemowe. Widzicie, za mną tam jest jezioro dosyć blisko. Idziemy nad wodę.
Moi drodzy, jestem już nad jeziorem e, i powiem Wam szczerze, że jak mieszkam w Stanach już sześć lat, to nad tym jeziorem jestem piąty albo szósty raz. I to za pierwszym razem byłam po przyjeździe tutaj, jak byłam zwiedzać downtown Chicago. Drugi raz byłam, jak przyjechała koleżanka z Polski. Trzeci raz, jak kuzyn Tomka z żoną przyjechali z Polski. Czwartym razem, jak moja babcia przyjechała z Polski. I piąty raz to teraz. Także szaleństwo, bardzo często mnie tutaj można spotkać. Ale jest bardzo przyjemnie. Mówiłam Tomkowi, żebyśmy pojechali nad jezioro, bo ostatnie dni są bardzo gorące w Chicago, jest ponad sto stopni, czyli około czterdzieści stopni Celsjusza. I on mówi, że jest za gorąco. No jak dla mnie sto stopni to jest właśnie temperatura idealna nad jezioro, a tutaj tego tak w ogóle nie czuć przez wiaterek od, od wody. Także ja sobie teraz chwilę tutaj poleżę, poczytam sobie książkę, poopalam się. Właśnie byłam się schłodzić w jeziorze i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tego, jaka jest temperatura wody. Za każdym razem, jak tutaj byłam, to była taka naprawdę lodowata. W ogóle jezioro Michigan jest piątym największym jeziorem na świecie, więc żeby ta powierzchnia cała się zagrzała, no to trochę czasu potrzeba. Ale jest naprawdę przyjemnie. Nawet mogłaby być trochę chłodniejsza. W ogóle chodzi taka historia, nie wiem czy po całej Ameryce, czy tylko wśród Polaków, że jak się raz wejdzie do jeziora Michigan, to już się ze Stanów nie wyjedzie. Także jak tutaj przyjechałam pierwszy raz, to kazali mi się moczyć od razu, <laughs> żebym nie wracała do Polski. No i u mnie się sprawdziła, także nie wiem, jak coś to kąpcie się w Michigan. Jestem już w samochodzie, moi drodzy. Chyba się opaliłam, tak jak patrzę na moje nogi. Mm. <laughs> Ja chyba jednak nienawidzę się opalać. Znaczy lubię efekt opalania, ale takie leżenie na plaży, już myślałam, że po prostu tam zwariuję. No zwariuję. Z... Myślałam, że zwariuję po prostu, o to mi chodzi. E, w każdym razie <laughs> trzynasta dwadzieścia.
Zmęczyło mnie to słońce. Jadę, bo mam jeszcze parę spraw do załatwienia. Muszę do banku podjechać i do sklepu. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w drugim dniu tego vloga i dzisiaj zabraliśmy Was specjalnie do mojej przeulubionej restauracji w Chicago. Jeśli tutaj mieszkacie albo jeśli kiedykolwiek będziecie w Chicago, to bardzo Wam polecamy Shaku. Jest to azjatycka restauracja z najlepszym sushi na tej planecie, także koniecznie spróbujcie. Nasze dwa ulubione sushi to są Volcano i chyba Green Dragon. Aczkolwiek dzisiaj spróbujemy Volcano i Różowej Pantery. Nigdy nie jedliśmy, ale brzmi bardzo dobrze. I nie ma mojej najlepszej przystawki życia. Niestety nie robią już chyba po prostu, nie wiem. Przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że moje wczorajsze dwie godziny stania w kolejce okazały się być na marne, bo przez tą pieczątkę, którą mam w paszporcie, dostałam prawo jazdy tylko na pięć miesięcy dosłownie. I kilka godzin później dowiedziałam się, że przez aktualną sytuację na świecie e, wszystkie prawa jazdy są przedłużone o pół roku, tak z automatu. Nie trzeba nic robić. Także super, no ale zdarza się. To co to jest tempura i... Uh, can we please have Pink Panther and um, Moscow Mule for me? A to jest różowa pantera z krabem, łososiem z awokado, z białym serkiem, majonezem, wasabi i pewnie coś tam jeszcze innego. Wygląda przepysznie. Dobre, ale żeby to ulepszyć, to ja bym to o, jeszcze w tempurze obtoczyła. <laughs> Nie?
Chrupało.
Brakuje tutaj chrupkości.
Przystawka, o której Wam mówiłam wcześniej, to przy, przygrzebki, podgrzebki. Ja nie wiem po polsku, jak to się nazywa, ale scallops owijane w bekonie, w sosie sojowo, taki glaze. Rewelacja, w ogóle szał i nie wiem, dlaczego tego już nie robią. Bardzo mi jest smutno z tego powodu. Tomkowi to jest obojętne, bo to była moja i Moni i Moniki potrawa. Dziękuję. My już jesteśmy po naszym jak zwykle przepysznym, najlepszym sushi. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobał. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!